Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym dniu przedsięwzięcia pod tytułem Kwadrans z polską literaturą klasyczną, przedsięwzięcia, którego inicjatorem jest Zarząd Regionu Środkowo-Wschodniego NSZZ Solidarność w Lublinie. 28 października przypadają imieniny Tadeusza, więc wszystkim panom noszącym to piękne imię składamy najlepsze życzenia. Jak najwięcej tego, co radosne, dobre i piękne i oczywiście opieki świętego patrona. I postanowiliśmy, że właśnie w dniu imienin Tadeusza fragmenty epopei narodowej przeczytają właśnie panowie noszący to imię. Ale zanim oddamy głos Tadeuszom, to są z nami uczniowie Szkoły Podstawowej numer 14 w Lublinie, szkoły, która nosi imię właśnie Tadeusza, Tadeusza Kościuszki. I właśnie w hołdzie swojemu patronowi uczniowie przeczytają dla nas pięknie inwokację z pana Tadeusza. Proszę bardzo.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Panno Święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, Ty, co gród zamkowy, nowogródzki, ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem.
Gdy od płaczącej matki pod Twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę. Iść zaraz zawrócone życie podziękować Bogu.
Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niebem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmianem.
Wyzłatanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świerzbem gryka jak śnieg biała.
Gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęga miedzą zieloną, na niej z rzadka ciche grusze siedzą.
Wśród takich pól przed laty, nad brzegiem ruczaju, na pagórku niewielkim, we brzozowym gaju, stał dwór szlachecki z drzewa, lecz podmurowany. Świeciły się z daleka pobielane ściany, tym bielsze, że odbite od ciemnej zieleni. Topoli, co go bronią od wiatrów jesieni.
Dom mieszkalny niewielki, lecz zewsząd chędogi, i stodołę miał wielką, i przy niej trzy stogi. Porządku, co pod strzechą zmieścić się nie może, widać, że okolica obfita we zboże.
I widać z liczby kopic, co wzdłuż i wszerz smugów świecą gęsto jak gwiazdy, widać z liczby pługów. Orzących wcześnie łany, ogromne ugoru, czarnoziemne, zapewne należne do dworu.
Uprawne, dobrze na kształt ogrodowych grządek, że w tym domu dostatek mieszka i porządek. Brama na wciąż otwarta przechodniom ogłasza, że gościnna i wszystkich w gościnę zaprasza.
Państwo, wielkie brawa, pięknie dziękujemy uczniom Szkoły Podstawowej nr 14. A teraz już zapraszamy, jako się rzekło, Tadeuszów. Ksiądz Tadeusz Pajurek, zapraszamy bardzo serdecznie. Ksiądz będzie kontynuował pierwszą księgę pod tytułem Gospodarstwo. Zapraszamy na ten piękny fotel.
Właśnie dwukonną bryką wjechał młody panek i obiegłszy dziedziniec, zawrócił przed ganek. Wysiadł z powodu, konie porzucone same, szczypiąc trawę, ciągnęły powoli pod bramę. We dworze pusto, bo drzwi od ganku zamknięto, zaszczepkami i kołkiem z zaszczepki przetknięto. Podróżny do folwarku nie biegł sług zapytać, odemknął, wbiegł do domu, pragnął go powitać.
Dawno domu nie widział, bo w dalekim mieście kończył nauki. Końca doczekał nareszcie. Wbiega i okiem chciwie ściany starodawne ogląda czule jako swe znajome dawne. Też same widzi sprzęty, też same obicia, z którymi się zabawiać lubił od powicia. Lecz mniej wielkie, mniej piękne niż się dawniej zdały, a też same portrety na ścianach wisiały. Tu Kościuszko w czemarce krakowskiej z oczyma podniesionymi w niebo miecz oburęcz trzyma. Takim był, gdy przysięgał na stopniach ołtarzów, że tym mieczem wypędzi z Polski trzech mocarzów, albo sam na nim padnie. Dalej w polskiej szacie siedzi Rajtan, żałosny po wolności stracie. W ręku trzyma nóż ostrzem zwrócony do łona, a przed nim leży Fedon i żywot Katona. Dalej Jasiński, młodzian, piękny i posępny. Obok Korsak, towarzysz jego nieodstępny. Stoją na szańcach Pragi, na stosach Moskali, siekąc wrogów, a Praga już się wokół pali. Nawet stary, stojący zegar kurantowy w drewnianej szafie poznał ów liście alkowy i z dziecinną radością pociągnął za sznurek, by stary Dąbrowskiego posłyszeć mazurek.
Pięknie księdzu prałatowi dziękujemy, dziękujemy bardzo. Ksiądz kanonik przygotował fragment księgi czwartej pod tytułem Dyplomatyka i łowy. Popatrzmy, proszę bardzo.
Na ten czas Wojski chwycił na taśmie przypięty swój róg bawoli, długi, centkowany, kręty. Jak wąż woła oburącz do ust go przycisnął, wzdął policzki jak banie, w oczach krwią zabłysnął, zasunął w pół powieki, wciągnął w głąb pół brzucha i do płuc wysłał z niego cały zapas ducha. I zagrał. Róg jak wicher, niewstrzymanym duchem niesie w puszczę muzykę i podwaja echem. Umilkli strzelce, stali szczmace zdziwieni mocą, czystością i dziwną harmonią pieni.
Starzec cały kunszt, którym niegdyś w lasach słynął, jeszcze raz przed uszami myśliwców rozwinął, napełnił wnet, ożywił knieje i dąbrowy, jakby psiarnię w nie wpuścił i rozpoczął łowy. Bo w graniu była łowów historyja krótka. Zrazu odzew dźwięczący, rześki, to pobudka. Potem jęki po jękach skomlą, to psów granie, a gdzieniegdzie ton trwalszy, to grzmot, to strzelanie. Tu przerwał, lecz róg trzymał. I wszystkim się zdawało, że Wojski wciąż gra jeszcze, a to echo grało. Zadał znowu, myśliłbyś, że róg kształty zmieniał i że w ustach Wojskiego to grubiał, to cieniał, udając głosy zwierząt, to raz w wilczą szyję przeciągając się długo, przeraźliwie wyje. Znowu jakby w niedźwiedzie rozwarwszy swe gardło, ryknął. Potem beczenie żubra wiatr rozdarło. I tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że Wojski wciąż gra jeszcze, a to echo grało. Wysłuchawszy rogowej arcydzieło sztuki, powtarzały je dęby dębom i bukom buki. I dmie znowu, jakby w rogu były setne rogi. Słychać zmieszane wrzaski, szczwania, gniewu, trwogi strzelców, psiarni, zwierząt, aż Wojski do góry podniósł róg i triumfu hymn uderzył w góry. Tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że Wojski wciąż gra jeszcze, a to echo grało. Ile drzew, tyle rogów znalazło się w boru, jedne drugim pieśń niosą jak z choru do choru. I szła muzyka coraz szersza, coraz dalsza, coraz cichsza i coraz czystsza, doskonalsza, aż znikła gdzieś daleko, gdzieś na niebios progu. Wojski obiedwie ręce odjąwszy od rogu, rozkrzyżował. Róg opadł na pasie rzemiennym, chwiał się. Wojski z obliczem nabrzmiałym, promiennym, z oczyma wzniesionymi stał jakby natchniony, łowiąc ruchem ostatnie znikające tony.
A tymczasem zabrzmiało tysiące oklasków, tysiąc powinszowań i wiwatów, wrzasków.
I właśnie te oklaski jak najbardziej zasłużone dla księdza kanonika. Dziękujemy pięknie, jeszcze raz życzymy wszystkiego dobrego. Zapraszamy pana mecenasa Tadeusza Flisa.
Inaczej bawiono się w drugim końcu stoła, bo tam, zmógłszy się nagle, stronnicy Sokoła na partię Kusego bez litości wsiedli. Spór był wielki, już potraw ostatnich nie jedli. Stojąc i pijąc, obie kłóciły się strony. A najstraszniej pan rejent był zacietrzewiony. Jak raz zaczął bez przerwy rzecz swoją tokował i gestami ją bardzo dobitnie malował. Był dawniej adwokatem pan rejent bolesny, zwano go kaznodzieją, że zbyt lubił giesta. Teraz ręce przy boku miał, w tył wygiął łokcie, spod ramion wytknął palce i długie paznokcie, przedstawiając dwie smycze chartów tym obrazem. Właśnie rzecz kończył. Wyczcha puściliśmy razem, ja i asesor. Razem, jakoby dwa kurki, jednym palcem spuszczone u jednej dwururki. Wyczcha poszli, a zając jak struna, smyk w pole, psy tuż. To mówiąc, ręce ciągnął wzdłuż po stole i palcami ruch chartów przedziwnie udawał. Psy tuż i hec od lasu obsadzili kawał. Szedł smyk naprzód, rączy pies, lecz zagorzelec. Wysadził się przed kusym o tyle o palec. Wiedziałem, że spudłuje. Szarak gracz nie lada. Czchał niby prosto w pole, za nim psów gromada. Gracz szarak. Skoro poczuł wszystkie charty w kupie, pstręg na prawo, koziołka, z nim w prawo psy głupie. A on znów fajt w lewo, jak wytnie dwa susy, psy za nim fajt na lewo, on w las, a mój kusy cap. Tak krzycząc, pan rejent na stół pochylony, z palcami swemi zabiegł aż do drugiej strony. I cap Tadeuszowi wrzasnął tuż nad uchem. Tadeusz i sąsiadka tym głosem, głosu wybuchem, znienacka przestrzeni, właśnie w pół rozmowy, odstrychnęli od siebie mimowolnie głowy. Jako wierzchołki drzewa powiązane z połem, gdy je wicher rozerwie i ręce pod stołem. Blisko siebie leżące, wstecz nagle uciekły.
I dwie twarze w jeden się rumieniec oblekły.
Dziękujemy pięknie, wielkie brawa dla pana Tadeusza Flisa. Bardzo pięknie dziękujemy.